Isat Kader. A właśnie, nie, nie widzę, kurde, ten Isat Kader. A nie, kurde, co ja patrzę, kurde, patrzę na właściciela, sorry. Okej, od razu odmowa i od razu robiłem F dwa. Teraz tylko, żeby je widział. Właśnie. Powoli, spokojnie. Co ty mnie wysiadasz, kurde? Ja tylko chciałem wziąć... Ty, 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 ty chciałeś mnie zamknąć? O ty! Kurde, e, e. Będę cię pilnował. Będę cię pilnował, drogi. Kurczaki? Na wszelki wypadek stanę na środku, żeby wiedzieć, czy nie przypadkiem zaczniesz uciekać. O Jezu, ale już się myli. O Jezus Maria. Uff. Cześć, Vladik. Pokaż, co tam masz. Kurde, co jest? Ty, kurde, ja się... Okej, gdzie zostaliśmy zaatakowani? To znowu tutaj? A, tu jest.
Headshot.
To było naprawdę wyśmienite uczucie. Można powiedzieć, że nie, to był naprawdę dobry investment, zwłaszcza Kowalskiego, Maxima i w sumie resztę. No dobra. Wygląda na to, że mamy nowe zasady. Mamy kolejnych przemytników i inauguracje wjazdowe. W związku z trwającymi przygotowania do Igrzysk Olimpijskich wprowadzone zostały nowe wytyczne odnośnie przekraczania granicy kraju. Zabrania się wstępu pojazdom posiadającym więcej niż trzy usterki techniczne. Okej, to zapamiętam. I przewozu się zgadza, karta techniczna też wiadomo. I tak, karta pojazdu. Od dnia dwudziestego ósmego kwietnia na terytorium Akaristańskiej Republiki Ludowej obowiązują nowe zaostrzone przepisy, zgodnie z którymi przyjezdni zobowiązani są okazania karty pojazdu. Jakiekolwiek błędy w dokumencie powinny skutkować odmową wjazdu. Jaki przyjezdni? Aha, czyli teraz będą nowe dokumenty związane z kartą pojazdu. Okej, rozumiem. Dobra, można powiedzieć, że będziemy... O, wydawało mi się, że coś tam było. Nie, nie wiem. A... O, waga ciężarowa. Sprawdź, czy dany pojazd nie przekracza dopuszczalnej masy całkowitej. Znajdzie się w karcie pojazdu oraz swoim podręczniku służbowym. Pamiętaj, żeby oznaczyć ewentualne wykluczenia w raporcie inspekcji. Właśnie? Chociaż jakoś tego nie widać. O! Znaczy, ile ja ważę? Nie, jednak nie sprawdzę tego. Dobra, pora rozpocząć. No to następny. No to proszę bardzo, mamy go pierwszego klienta. Raczej obywatela. Dokumenty poproszę. Oddam, oddam. Dobra, co to mamy? Mm, coś do sprzedawania. Jeden dolar na plusie. Raczej nie. Nie, więc wezmę dwie paczki papierosów i tyle się nada.
Interesny.
Okej, zobaczmy, co tam ma pan... Yy, raczej kurde, nie, nie ma pan w ogóle tego pojazdu, czekaj. A właśnie, a tu jest dowód rejestracyjny, tego nie zauważyłem. No dobra, zobaczmy. Yy, tak, tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilo. Aha, czyli chodzi o to, że ma być limit. Chyba ta, w sumie nie wiem. Yy, się zgadza, numer rejestracyjny Aero I O zero dziewięć trzy sześć Y S. A właśnie, chwilę, muszę zobaczyć. Brak zderzaków, pojazd czerwony, osiemset jeden, Królestwo R K. Akurat on ma zderzaki, więc nie jest przemytnikiem. Ale dobra. Kurde, teraz na pewno robi się ciężko. Typ pojazdu. O kurde, ty, jaki typ pojazdu? To sobie nie mam pojęcia o Zenit. O. Akurat się pasuje, dobra. Kurde, faktycznie jest problem. Okej, nie ma pan listu przewozowego. Yy, zdjęcie się zgadza. Numer paszportu, właśnie. Jest G R trzy E jeden siedem, o właśnie. Numer się nie zgadza. Data ważności się zgadza. Imię, nazwisko Gibran Ayat. Chyba można powiedzieć, że w porządku. Ok, sprawdźmy opony. W porządku, lusterka też są w porządku. Przybite, o właśnie. Widzę jeden yy, wybitą szybę. Zniszczone światła. Raczej nie ma. Yy, brak lusterka, jak wybrakowana karoseria. Nie. Tutaj jest akurat w porządku. Dobra. Nie jestem pewny, czy teraz tu idzie zgodnie z planem, bo teraz są tu jakby nowe restrykcje, a ze względu na błąd, błąd w numerze paszportu zostaje pan odrzucony.
Ataju siem rachowy.
Kolejny, który chce powiedzieć kasa. A właśnie. Teraz można, jeśli chodzi o artystów, nauczycieli, jeszcze innych i o dziennikarzy, to można akurat kusić, prawda? Chyba tak. Chyba nie wiem, czy dobrze wyszło. No nie jestem pewny. O! Jednak dobrze wyszło. O kurde. Teraz to trzeba naprawdę mocno się wysilić. Okej. Następny. I mi się wydaje, że ten nie ma zderzaka, ale widzę przybitą mocną oponę.
Atajcie, towarzyszu komandiru.
Mm, Okej. To może być jeden z tych przemytników, więc warto to sprawdzić. Ale raczej, raczej nie widać. Okej. Okay. Dzień dobry, dokumenty poproszę.
Dobrze, rado. Wszem bude to porядка.
Dobrze, się jeszcze poprawić. Okej. Więc dobra, najpierw robimy wyładunek. Dobra, pora przeliczyć. Mamy tak, dwie kuchenki gazowe, jeden materiał łatwopalny, jeden kibel, dwie lodówki i sześć worków cementem, o ile pamiętam. O nie, dwanaście cementem, o nie, piętnaście, jeden palnik gazowy, jedno pudełko O, to się nie liczy. No, chyba wszystko, dobra. Zobaczmy, czy coś jest niespodziewanie w środku. Dobra, można powiedzieć, że jest wszystko w porządku, tylko najpierw sprawdzę właśnie potwierdzony ładunek. Trzy kuchenki gazowe? Jeden jest. Jeden materiał łatwopalny jest. Jedna toaleta jest. Jedna lodówka, dwie lodówki są. piętnaście worków cementu jest i jest skrzydła mydła. Dobrze jest. Maksim, wiesz o co chodzi.
Ada? At Maduro.
Nie jestem wciąż pewny, czy to faktycznie, ale faktycznie to jest ten przemytnik, ale więc proszę wysiąść z samochodu.
Отлично! Атма выходит.
Nie jestem pewny, czy to jest akurat... Hmm, tak się otwiera. Jest pan właściwy. O, widzę jedną wybitę szybę. Dobrze, że dobrze sprawdziłem. No dobra, więc tak, yy, najpierw dokument. Yy, właśnie, waga. pięć cztery tysiące, o, okej, dobra, się zgadza. Farida cztery na cztery, czy... Kurde, właśnie muszę patrzeć na te teraz na pojazdy. No, akurat to się nie zgadza. To jest, nie jest właściwy pojazd, więc to jest numer stacyjny Y O H. Właśnie, jak żeby zobaczyć tę rejestrację? O! O jego H, o! Numer rejestracyjny się nie zgadza. Ok, zobaczmy. List przewozowy się zgadza. I tak, zdjęcie się akurat zgadza. Yy, tak, yy, numer paszportu zero cztery dwa jeden P siedem zero jeden jest git. Data ważności yy, jest też w porządku. I właśnie imię, nazwisko Falgan. Dobra. Ok, najpierw sprawdźmy przebite opony. Jest jeden. Yy, wypita szyba jest na pewno jedna. W sumie tylko z tyłu. Co jeszcze? Zniszczone światła. Mm, to w porządku. Lusterka są. Zderzaki. Właśnie jeden brakuje. Który ma trochę sporo, ale właśnie czekaj sprawdzić, czy musi być więcej niż trzy. Trwanie się wstępu pojazdem musi być więcej niż trzy. Czyli trzy to jest jakby limit, tak? Nie jestem pewny, czy to jest faktycznie to jest ten przemytnik, ale lepiej się upewnię, czy przypadkiem wszystko się zgadza. Niby uszkodzę brak zderzaków. Jest płaszcz czerwony, nie. osiem osiem Z jeden. A nie, to nie to, to jest dwa, nie, a nie Z. Yy, jeszcze Królestwo R K. Będę szczery, nie jestem pewny, czy to dobrze wyszło, więc pora już mieć kontrolę, a ze względu na typ pojazdu, numer stacyjny i jeszcze te uszkodzenia pojazdu, już nie jestem pewien, czy to właśnie te, te regulacje wjazdowe, ale wiecie co, to dam te regulacje wjazdowe. Nie jestem pewny, czy to jest dobry pomysł, więc drogi towarzyszu, będę musiał pan odrzucić. Nie jestem pewny, ale myślę, że wszystko poszło zgodnie z planem.
Хватит, sayonara.
Tak myślę. Wystarczy tylko trzymać kciuki. Niby to przemytnik, więc go na pewno nie przepuszczę, ale... Nie, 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 ja tak kurde uważam, ja tak kurde uważam. Ale wszystko zależy, czy wszystko poszło zgodnie z planem. Prawie.
Zobaczmy. O! O, dzięki Bogu, jednak to poszło. Czyli jednak jak trzy, to są regulacje wjazdowe muszą być odfajczone. Rany. To jest naprawdę męczące. Dobra, no to co? Następny. No dobra, mamy kolejnego towarowego.
Atajcie.
Dokumenty po...
Ilio, od samych Saraszta?
Proszę, chwila, moment. Yy, mógłby pan odpuścić? Au. Chodzi o to, że to jest pojazd czerwony. Pojazd czerwony, więc trzeba dokładnie sprawdzić i mamy to. Ech, proszę pana, jest pan aresztowany. Nie dokładnie co pan przemycał, ale wiadomo, że jest pan przemytnikiem.
Barasto, szybka.
Kiedyś popełni duży błąd. Kiedy to nastąpi, nie wiadomo.
Szolek.
No i proszę.
Как нет dziwny.
Popilnuj go, dobrze? No dobra, pora tego sprawdzić, co tam mamy. Mamy taki teraz super nożyk. Co to było? Było? A, broń. Więc tutaj też nic nie ma. Najpierw trzeba sprawdzić opony. I co jest? A, felgę muszę przebić. To jest akurat istotne. I tutaj też? Też. Proszę bardzo. U, tutaj były dwa. Zobaczmy i... Czekaj, próbuję to wszystko, wszystko dla pewności. O Boże, gdzieś tu schował. A później sprawdzę samochód. Więc tak. Robimy jeszcze raz. Co tutaj schował? Kolejna broń. Uuu, i to z granatem. Pięknie. Chwila, moment. Pamiętasz, że worka pisało sól, a tu za to są już worki ziemniaków. No, i to dojrzałe. Dobra, sprawdźmy, co tu jeszcze mamy. Mm, no dobra, tutaj już nic nie ma. Później posprzątasz. Yy, czy coś tutaj jeszcze? Zderzaku raczej nie ma. Sprawdźmy silnik. Yy, jeśli chciałbym gdzieś sprawdzić silnik. I przypadkiem się to kopało głęboko. Widzę, że jest jakby tutaj czysto. Dziwne, że w tym oponie w ogóle nic nie było. No dobra, sprawdźmy. Chowek. O, tapicerka. Tego nie zauważyłem. I tylko jest dwa razy. O, na miejsca. Kilka, kilka. O kurde, teraz czuję się jak Rambo z tą maczetą. Ale dobra. Yy, tu. Gdzie było jeszcze? Hmm, gdzieś pod siedzeniem. O! Tutaj tego go nie mogłem zauważyć. Sprawdźmy jeszcze raz bagażnik, żeby się upewnić. Nie, chyba jest w porządku. I na przykład ostatni raz silnik. Myślę, że jest w porządku. Więc mój drogi Maksim, pora to oczyścić.
No dobra, miejmy nadzieję, że tym razem było wszystko. I było wszystko? O, wszystko było. Akurat do tego miałem czujne oko. Tylko szkoda, że mam trochę pełny kwipunek, ale może od kogoś sprzedam. A prawda, panowie? Dobra. No dobra, to to co? Yy... Następny. To może być kolejny przemytnik. Yy, dokumenty poproszę. Czekaj, wymiana. Czy ma coś pan do sprzedania? No dobra, sprzedam te dwa worki ziemniaków. Ze względu na to, że muszę zwolnić się trochę miejsca. Yy, dokumenty poproszę.
Atmaturo.
I pora sprawdzić, czy nie przypadkiem jesteś tym... Wydawało mi się, że tutaj było coś. Przemytnikiem. Yy, proszę wysiąść na chwilkę. To takie są procedury. Yy, akurat pan nie ma towaru. Mo, ale może mie-, mieć pan towar, ale... Raczej nie widzę. Czekaj, schowek. Okej, nic tu nie ma w schowku. Pod siedzeniami też nic nie ma. Eee, to bagażnik. A, no tak, bagażnik sprawdzałem. Nie, wydaje mi się, że z panem jest wszystko w porządku, więc proszę wejść do pojazdu. Dziwne, ja myślę, że powinna być chwila. To jest O R K. A, rejestracja. M H Z dwadzieścia osiem sześć. To się nie zgadza. No dobra, pora sprawdzić tam tak. tysiąc pięćset dwadzieścia. Okej, się zgadza. Więc tak, yy, numer rejestracyjny M H Z dwadzieścia szesnaście V M. Zgadza się. Yy, tak, yy, pojazd Zawet. Gdzie jest właśnie ten pojazd Zawet? Yy, gdzie to było? O tu. Akurat się zgadza. Yy, co tam jeszcze? List przewozowego pan nie ma. Zdjęcie się zgadza. Numer paszportu J X cztery C dwa trzy pięć się zgadza. Yy, data ważności też się zgadza, a imię, nazwisko Bochrum Bajatar. Okej, wszystko się zgadza. Ale najpierw trzeba sprawdzić, czy wszystko poszło zgodnie z planem. Okej, widzę jedną wybitą... O, chyba wygląda na to, że pan nie zostanie wpuszczony. Na pewno, no bo są tak, dwie zniszczone światła, je, brak zderzaka i czekaj, wybita szyba. Czy nie przypadkiem miał wybitą pan szybę? Nie, jednak nie miałem wybitej szyby. Lusterka to kudaż dwa. A wybrakowana karoseria to raczej... Nie, nic nie ma. No, drogi panie, było w porządku naprawdę z tobą. Mógłby pana wpuścić, a ze względu na restrykcje nas nadchodzących Igrzysk Olimpijskich na podstawie regulacji wjazdowych zostaje... Znaczy dobrze, w porządku? Chyba tak. Zostaje pan odrzucony. Ja niestety.
Tamala.
Dlaczego? Musi pan pielęgnować ten samochód, jakby traktował własną żonę.
Okej, w porządku. Czy wszystko poszło zgodnie z planem i dobrze, kurde, wyszło zgodnie. To to ostatni klient. Następny. Ten to musi sporo ważyć. O, kosze. Kolejne trzy, zgadza się?
Snego dajna.
Dobra, dzień dobry. Yy... Dokumenty poproszę. Kurde, będą mi hałasować.
Правители, ать завтра дура всем ада тучко. Знаешь, кали акаристанские шаяду всем на лишточ.
Na pewno? Tak jak polskie drogi, że wszędzie dziury? Yy, weźmy sobie właśnie trzy kozy. A właśnie, sobie pora nazwać, jak ich nazwać, kurde. Yy, Okej, oto mój przykład. Co byście wybrali? M S N, Messi, Suarez i Neymar oraz B B C. Benzema, Bale oraz Cristiano Ronaldo. No to sobie decydujcie. Dla mnie wszystko jedno. Waga pojazd... Teraz, teraz kozy się zgadzają, ale chwila, chwila, chwila. Yy, wiesz o co chodzi, Maxim.
Was was idu?
Wyładunek.
At Maduro.
Przede wszystkim trzeba dokładnie sprawdzić, żeby wszystko było włożone do środka w jednym celu. Sprawdzić wagę. I się zgadza. Teraz to chyba wygląd się... A, wygląd się zgadza. Dobra. Więc tak, yy, brak zderzaków. Tutaj raczej nie potrzeba zderzaka. Yy, request for K osiem osiem Z. Ok, pan na pewno nie jest przemytnikiem. Ok, zobaczmy. Mm, tak. Waga pojazdu się zgadza. Numer rejestracyjny G N S pięć trzy zero pięć E E.
Ilio Melosza, atmaszajać.
pięć minut poproszę, ok? Yy, tak, to jeszcze numer, typ pojazdu Isat Kader. A właśnie, nie, nie widzę, kurde, ten Isat Kader. A nie, kurde, co ja patrzę, kurde, patrzę na właściciela, sorry. Zagryb pięćdziesiąt trzy powinno być. Okej, się zgadza. Ja nie mogę, ale głupota normalnie. List przewozowy się zgadza, zdjęcie się zgadza. Numer paszportu X osiem T dwa się zgadza. Yy, ważność się zgadza. Okej, można powiedzieć, że zgadza. Ale najpierw sprawdźmy przebite opony. Się zgadza. Lusterka są. Yy, wybite szyby. Strony światła. Mm, światła to raczej nie, chyba nie sprawdzałem je, prawda? Yy, zderzaki. Nie, pan jest całkowicie czysty. Chociaż nie jestem pewien, czy tutaj powinien być zderzak, ale raczej to opona powinna być zderzakiem, więc myślę, że jest w porządku. Tak uważam. Więc sobie jest w porządku. Mój drogi towarzyszu, pragnę poinformować, że zostaje pan zatwierdzony, więc witamy w Akaristanie.
Туксая, Obaczysta.
Dawa się, do widzenia, do widzenia. Ale serio, kurde, to był perfekcyjny clean. Taki kurde czysty. Dziwisz to, Maksim? Zobaczmy. O! O! To było po prostu piękne. To było po prostu piękne. A, wszystko. Dobra, tylko jeszcze pora zadzwonić. A wiecie co? Nie. Mam pomysł. Trochę to koszt niestety wezwać, kurde, ten yy, transport policyjny. Po co? Skoro mogę sobie sam wziąć. Tylko jeszcze pozbędę tego i to. I tyle. I ja sam pojadę. No trochę dolary zniknęły, ale dobra. Użyjmy do tego mojej wspaniałej szybkiej bryki. Cześć Kowalski.
Nego dajnara.
O właśnie. To jest coś, się nazywa kultura.
Nego dajnara.
I pora pojechać do bazy policji. Więc się tam spotkamy. O Jezus, Jezus, Jezus. Uff. Akurat zdążyłem w porę wyhamować. Kurde, ta bryka jest naprawdę szybka. No dobra. Pora wsiadać jeszcze raz. I jedziemy. Powrót jeszcze raz do bazy policji. Jesteśmy w środku. Oj, oj, oj. Trochę ją spędziłem. Dobra, tylko jeszcze, jeszcze trochę tak wyjadę powoli. O, ostrożnie. O, weszło idealnie. No dobra, drodzy i panie Kapawow, czy jak się...
Отдайте варежу командиру.
A, Nabokow. Poproszę, proszę bardzo, oto kontrabanda.
Да-да? Обаршна работа. Вас похватили от ровни контрабанд.
Czyli zapewne broń wypaliła. Dobra. Poza tym do posterunek. Uż ty w życiu. Wow, wow. Jezus Maria. Kurde, ta bryka jest naprawdę szybka. Bo ty jesteśmy. Oj, uważaj, Rafi. Dobra. To jesteśmy w środku. Pora się trochę zdrzemnąć. W sumie mógłbym zrobić teraz jakiś remament tutaj w środku, ale najpierw trzeba pójść spać. Jutro jest kolejny dzień. Ciąg dalszy nastąpi.